Czy śniło ci się mleko? Oto znaczenie tego snu. Sen o mleku ma wiele symbolicznych znaczeń, które często odnoszą się do karmienia, opieki, czystości, duchowej odnowy oraz pierwotnych potrzeb. Mleko w snach jest silnie związane z matczyną miłością, bezpieczeństwem i podstawowym odżywieniem, zarówno fizycznym, jak i emocjonalnym. Oto kilka możliwych interpretacji snu o mleku. Mleko w snach jest symbolem opieki i matczynej miłości. Może to oznaczać, że czujesz się kochany i zaopiekowany, lub że masz silną potrzebę bliskości i wsparcia emocjonalnego. Sen o mleku może wskazywać na potrzebę zaspokojenia podstawowych potrzeb życiowych, takich jak bezpieczeństwo, miłość czy harmonia. Może to być znak, że twoje życie wymaga większej równowagi i stabilności. Mleko jest symbolem zdrowia i życia. Sen o mleku może oznaczać, że twoje ciało i umysł potrzebują troski i odżywienia. Może to być sygnał, abyś zadbał o swoje zdrowie fizyczne lub emocjonalne. Mleko jest również kojarzone z czystością i prostotą. Sen o mleku może wskazywać na pragnienie prostszego, bardziej spokojnego życia lub na potrzebę oczyszczenia swojego umysłu i emocji. W niektórych interpretacjach mleko symbolizuje duchowe odżywienie i odnowę. Może to oznaczać, że przechodzisz przez etap duchowego wzrostu lub poszukujesz większej harmonii w swoim życiu duchowym. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.